Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Synchronizacja państw bałtyckich z Europą przez Polskę zamienia obwód królewiecki w wyspę. Premier przedstawi plan gospodarczy z wiatrakami w tle. Iran grozi USA blokadą naftową. Jest 10 lutego 2025 roku. Nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam. Synchronizacja państw bałtyckich z Europą przez Polskę zakończyła się sukcesem. Zamieniła obwód królewiecki w wyspę energetyczną nad Bałtykiem, zwanym jeziorem NATO. Nie obyło się bez incydentu. Obwód królewiecki staje się wyspą energetyczną. Estonia, Łotwa i Litwa 9 lutego 2025 roku o godzinie 13:05 pomyślnie zsynchronizowały swoje systemy elektroenergetyczne z obszarem synchronicznym Europy kontynentalnej, podał polski operator Polskie Sieci Elektroenergetyczne. To historyczne wydarzenie wzmacniające odporność systemów energetycznych w całym regionie. Państwa bałtyckie synchronizowały systemy elektroenergetyczne z Europą przez Polskę dzięki połączeniu elektroenergetycznemu Litpol Link na granicy polsko-litewskiej. W imieniu rządu Litwy synchronizacja krajów bałtyckich nie byłaby możliwa bez Polski. Współpraca z Polską była kluczowa do sprawnej synchronizacji z sieciami europejskimi. Dziękuję. Napisał doradca premiera Litwy do spraw energetyki Gabriel Gorbaczewski, którego pozdrawiam z tego miejsca. Przygotowania do synchronizacji trwały od kilkunastu lat i PSE były w nie zaangażowane od samego początku. To historyczne wydarzenie, ale na tym nasza współpraca się nie kończy. Trwają już przygotowania do budowy nowego połączenia Polska-Litwa o nazwie Harmony Link, które jeszcze bardziej wzmocni bezpieczeństwo w regionie, powiedział prezes PSE Grzegorz Onichimowski. Synchronizacja krajów bałtyckich z obszarem synchronicznym Europy kontynentalnej jest ważnym krokiem w kierunku wzmocnienia niezależności energetycznej i bezpieczeństwa Estonii, Łotwy i Litwy. Podkreśla również siłę europejskiej solidarności i współpracy w budowaniu bezpiecznej i opartej na współpracy przyszłości w energetyce, powiedział Zbynek Boldisz, przewodniczący ENTSO-E. Synchronizacja krajów bałtyckich z Europą oznacza jednocześnie desynchronizację z posowieckim systemem BRELL. Obwód królewiecki został przestawiony w tryb pracy wyspowej, izolowanej. Ma jednak wystarczające moce wytwórcze do pokrycia szczytowego zapotrzebowania na moc sięgającego 843 MW. Posiada węglową elektrociepłownię Kaliningrad i Primorską, a także gazowe Pregolska, Majakowska i Tałachowskaja. Moc elektrowni obwodu sięga 1,88 GW. Operator Inter RAO przekonuje, że nie ma zagrożenia bezpieczeństwa dostaw.
Tymczasem doszło do incydentu w trakcie synchronizacji, ale spoza energetyki. Akurat w czasie synchronizacji świat obiegła wieść o przecięciu dwóch kabli Baltika z obwodu królewieckiego do Petersburga. Chodziło jednak o połączenie telekomunikacyjne, a nie energetyczne. Źródła rosyjskie przyznają, że do jego uszkodzenia mogło dojść wiele dni temu. Nie wiadomo, czy mógł być to skutek tego samego incydentu, który doprowadził do zerwania kabla elektroenergetycznego Estlink 2 w święto Bożego Narodzenia w 2024 roku. Trwa postępowanie w tej sprawie z udziałem podejrzanego tankowca Eagle S ze związkami z Rosją. Obwód Królewiecki staje się tymczasem swoistą wyspą Władimira Putina otoczoną krajami NATO i Unii Europejskiej nad Morzem Bałtyckim. To asumpt do dyskusji o przyszłości tego obszaru. Czas na wieści z Polski. Plan gospodarczy premiera. W poniedziałek przed południem premier Donald Tusk ma opowiedzieć o nowej strategii gospodarczej rządu. W centrum są kwestie inwestycyjne. Z naszych rozmów wynika, że pojawi się na przykład kwestia szybkiego odblokowania wiatraków na lądzie, o czym pisze Rzeczpospolita. Instytut Sobieskiego radzi. Polska powinna stać się hubem gazowym Europy Środkowej i naprawdę zacząć budować elektrownię jądrową. Jeśli projekt elektrowni atomowej ma przejść z fazy deklaracji do realizacji, należy rozpocząć aktywny dialog z Komisją Europejską, aby uzyskać zgodę na planowane wsparcie finansowe, pisze Jadwiga Emilewicz w komentarzu Instytutu Sobieskiego z rekomendacjami dla premiera. Ceny ujemne bez wsparcia. Urząd Regulacji Energetyki przyznał, że wsparcie dla kogeneracji nie obejmie okresów, w których na rynku pojawiają się ujemne ceny energii. Podał, że doszło do tego 8 razy w 2024 roku. Biznes upomina się o energię. Biznes podpowiada rządowi, co trzeba zrobić. Ma długą listę postulatów. Znacząca część firm, które potrzebują energii, działa na południu Polski. Elektrownię atomową budujemy na Pomorzu, elektrownie wiatrowe na Bałtyku. Budowa sieci przesyłowej będzie bardzo droga, nie obniży cen prądu. Zresztą to perspektywa wielu lat. Potrzeba więc odblokowania możliwości budowy wiatraków na lądzie. Potrzebne są też ułatwienia dla biogazowni, przekonuje Marek Kowalski, przewodniczący Federacji Przedsiębiorców Polskich. Teraz wieści z Europy. Uwaga na sabotaż. Szef kontrwywiadu fińskiego SUPO Juha Martelius ostrzega, że zagrożenie atakami Rosji na infrastrukturę krytyczną może wzrosnąć po zakończeniu wojny z Ukrainą. Finowie notują próby wykrycia luk przez hakerów rosyjskich w fińskiej cyberprzestrzeni. Ważą się losy Nord Stream 2. Sąd w Stralsund podejmie 10 lutego decyzję w sporze Gazpromu i banku Sparkasse Vorpommern, który zamknął Rosjanom konta po tym, jak środki na budowę gazociągu z Rosji posłużyły do finansowania przyłączenia LNG w Rugii. Turecki szlak. Gazprom wznowił dostawę gazu z Rosji do Słowacji z użyciem gazociągu Turkish Stream. Może to jednak być rozwiązanie tymczasowe, bo nie pozwala w pełni zastąpić wolumenu utraconego po zakończeniu kontraktu przesyłowego na Ukrainie.
Naddniestrze będzie miało drożej. Prezydent Mołdawii Maja Sandu przyznała, że marionetkowe Naddniestrze musi stopniowo podnosić taryfy gazowe w zamian za pożyczkę unijną na dostawy gazu spoza Rosji świadczone od lutego. Rosjanie subsydiowali ceny dostaw do tego regionu. Jeszcze wieści ze świata. Usterka tankowca na Bałtyku. Tankowiec Koala częściowo zatonął w porcie Ust-Ługa w Rosji po usterce w maszynowni wskutek trzech wybuchów, których przyczyna nie została podana. Chociaż nie ma informacji o skażeniu, Finowie postawili służby środowiskowe w stan gotowości. Kolejna usterka. W porcie Newelsk koło Sachalina w Rosji doszło do wypłynięcia na mieliznę chińskiego masowca Anyang 2. Władze lokalne zabezpieczają go przed wyciekiem paliwa, bo na pokładzie miał m.in. olej napędowy i opałowy. Pesymizm offshore. Nowy dyrektor generalny duńskiego Ørsted Rasmus Errboe stwierdził w Montel, że jego firma była zbyt optymistycznie nastawiona do perspektywy sektora morskiej energetyki wiatrowej w USA. Po tym jak dwa prestiżowe projekty kosztowały ją 4,6 miliarda euro z powodu odpisów aktualizujących w ciągu ostatnich 2 lat. Iran grozi USA. W odpowiedzi na nowe sankcje amerykańskie wobec sektora naftowego Iranu szef Gwardii Rewolucyjnej Ali Reza Tangsiri zagroził, że jego kraj może zablokować cieśninę Hormuz, przez którą płynie ropa. Wcześniej prezydent Donald Trump zapowiedział, że chce obniżyć eksport baryłek z Iranu do zera. Ropa Brent utrzymuje się w okolicach 75 dolarów za baryłkę. To wszystko w materiale przygotowanym dzisiaj. Następne oczywiście już jutro. Zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.